Malkoran został pokonany. Martwi w Skyrim znów mogą spać spokojnie. Jest, jak być powinno. Dzięki tobie. Wstaje nowy dzień, a ty będziesz jego heroldem. Weź ze sobą przedświt i za jego pomocą oczyść najmroczniejsze zakątki świata z zepsucia. Władaj nim w moim imieniu, by mogły rosnąć moje wpływy. To nie ma znaczenia. Roślina nie dba o promienie, które niosą ze sobą ciepło słońca. Moje światło dotknie świata wszędzie tam, gdzie znajdzie się przedświt.
Co taki mlekożłob? O, gnida! Pokażę ci, co potrafi prawdziwy ork.
Tylko tyle potrafisz? Dość! Poddaj! A!
Ach, piękna, choć krwawa to opowieść. Znam to. Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono. Ragnar Czerwony. Ragnar Czerwony, zuch, chociaż drań, odwiedził niegdyś naszą białą grań. Ach, prawił bez końca i wciąż od początku, ile to ma siły, werwy i majątku. Lecz zamilkł niepyszny ten nasz bambaryła, gdy dzielna Matylda ćwieka mu zabiła. Łgać jeno umiesz i chlać z cudzej szklanki, w gardło ci wepchnę te twoje przechwałki. Błysnęła żelazem, pancerzem zgrzytnęła i było po walce, ledwie się zaczęła. I przestał nasz Ragnar czuć się jak panisko, gdy łeb jego z hukiem upadł na klepisko.
Jeśli będziesz potrzebować oręża albo zbroi, zajrzyj do mnie.
To zapewne ta piękna pogoda Skyrim, o której... O, o co chodzi? Mam nadzieję, że nie są to same śmieci, których nie chcesz nosić.
Przepraszam, czy możesz mi opisać ten zapach?
Jakby jakiś straszliwy potwór został wywrócony na lewą stronę, a potem eksplodował. Co to było?
Wystąpił mały błąd w obliczeniach. W następnych eksperymentach już się nie powtórzy.
Właśnie dlatego ludzie mają problem z waszą akademią, Nelakar.
Nie zajmuję się ostatnio kandydatami do akademii, więc nawet nie pytaj. Nie. Rany, już od lat nie. Na jakiś czas opuściłem zimową twierdzę, a potem powróciłem tutaj. Wciąż zajmuję się badaniami, a tutaj, w zimowej twierdzy, mam kontakt z dawnymi kolegami. W porządku.
Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj znać. Ludzie mówią, że w Pękninie mieszka ktoś, kto potrafi zmienić twoją twarz. Sprawić, że zaczniesz wyglądać inaczej. Dajesz temu wiarę? Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy. Zgadza się. Akademia w Zimowej Twierdzy, na północ od miasta. Nie sposób jej przeoczyć. W porządku.
Mój kuzyn walczy ze smokami, a ja co dostaję? Służbę wartowniczą.
Kto? No i nie wydawało mi się. Postanowione. A ty tu skąd? Kto tam jest?